Jakie mamy rodzajniki w języku francuskim? Rodzajnik nieokreślony, czyli
L'article indéfini un, une, des. Un cahier, des cahiers.
zeszyt, zeszyty,
Une table, des tables.
stół, stoły. Rodzajnik nieokreślony występuje przed rzeczownikiem, kiedy o danym rzeczowniku mówimy po raz pierwszy.
Nous avons une tante qui vit en France.
Mamy ciocię, która mieszka we Francji.
J'ai acheté un nouveau gilet gris.
Kupiłem nową szarą kamizelkę.
Il a une nouvelle trousse, il est content.
On ma nowy piórnik, on jest zadowolony.
Il a une feuille sur la table.
Na stole leży kartka papieru.
Ma sœur mange une glace à la fraise.
Moja siostra je loda truskawkowego.
Mélanie a préparé une tarte pour des amis.
Melania przygotowała ciasto dla przyjaciół. Rodzajnik nieokreślony w znaczeniu liczebnika 1.
Cendrillon a perdu une chaussure en sortant du bal.
Kopciuszek zgubił jeden pantofelek, wychodząc z balu.
Il a mal à une dent.
Jego boli jeden ząb. Rodzajnik nieokreślony, kiedy coś bardzo nas poruszyło, wzburzyło, zachwyciło. W zdaniach wykrzyknikowych typu:
C'est un voleur.
to dopiero jest złodziej.
C'est un artiste.
To dopiero jest artysta.
C'est un sacré numéro.
Niezły z niego numer.
J'ai soif.
Odczuwam pragnienie. Tutaj typowe wyrażenie czasownikowe funkcjonujące bez rodzajnika, ale w zależności od kontekstu może pojawić się w nim rodzajnik, który wzmacnia ów kontekst.
J'ai une soif.
Odczuwam jeden z tych rodzajów palącego pragnienia. Tutaj dodanie rodzajnika nieokreślonego wskazuje na wysoki stopień tej cechy.
J'ai soif. J'ai une soif.
Ale chce mi się pić.
J'ai une soif atroce.
Odczuwam okropne pragnienie. Tutaj już sam rodzajnik nieokreślony pełni funkcję wzmocnienia przekazu.
C'est un talent, c'est un talent extraordinaire.
Ale to jest talent, to jest wyjątkowy talent.
Elle a parlé avec une émotion. Elle a parlé avec une telle émotion.
Ona mówiła z taką emocją.
Elle est d'une arrogance.
Ona wykazuje się wyjątkową arogancją. Ona ma w sobie tyle arogancji. Rodzajnik nieokreślony, kiedy rzeczownik, przed którym stoi, jest określony przymiotnikiem albo innym dopełnieniem, którego określa.
C'est un beau roman, c'est une belle histoire.
To jest piękna powieść, to jest piękna historia.
C'est un livre qui fait réfléchir.
To jest książka, która skłania do refleksji.
C'est un personnage fictif.
To jest postać fikcyjna.
Cette femme est un grand amateur de peinture.
Ta kobieta jest ogromnym amatorem malarstwa.
Tu prends un sirop pour calmer la toux.
Ty bierzesz syrop, żeby złagodzić kaszel. Rodzajnik nieokreślony w przykładach.
Elle met toujours un chapeau pour sortir.
Ona zawsze nakłada kapelusz przed wyjściem, ale to samo zdanie w formie przeczącej nie ma rodzajnika.
Elle ne met jamais de chapeau pour sortir.
Ona nigdy nie nakłada kapelusza przed wyjściem.
Elle m'a posé une question.
Ona zadała mi pytanie, jedno pytanie.
Demain, il cuisinera un gâteau.
Jutro ona przygotuje ciasto.
Un jour, nous avons construit une cabane.
Pewnego dnia skonstruowaliśmy chatkę.
J'irai dormir chez une amie.
Będę spał, dosłownie pójdę, przenocuję u przyjaciółki, jednej przyjaciółki, jakiejś przyjaciółki.
Il était une fois un prince charmant.
Pewnego razu żył sobie uroczy książę.
Le prince habitait un château splendide.
Książę mieszkał we wspaniałym pałacu. Ten sam książę, postać, o której mówiliśmy, poprzedzony rodzajnikiem określonym.
Il joue avec un ballon blanc.
On bawi się białą piłką, jakąś białą piłką.